To był przypadek. Ja nie mam ani żadnych tradycji rodzinnych, ani to nie było żadne moje marzenie. Matematyka to był świadomy wybór. A uczenie tak się wydarzyło. I poczułam, że to jest fascynujące. Ale myślę, że każdy nauczyciel, jeśli chce naprawdę nie popaść w rutynę, musi się uczyć cały czas. Cały czas na nowo, cały czas odkrywać te nowe możliwości, nowe podejścia, nowych uczniów, zmieniające się potrzeby tych uczniów. Bo przecież uczniowie teraz i piętnaście lat temu nie są tacy sami. I trzeba cały czas uświadamiać sobie to i, i próbować coś zmieniać, próbować docierać coraz lepiej do nich. Szkoła musi odchodzić od podawania wiedzy. Ona coraz bardziej musi być służebna w stosunku do potrzeb uczniów i do dróg, które uczniowie sami sobie wybierają. Bo wiadomo, że w tej chwili kanałów docierania do, do wiedzy, nawet do umiejętności jest coraz więcej. A szkoła coraz bardziej musi służyć pomocą w wybieraniu drogi. Agnieszka Sułowska, jestem matematyczką, jestem nauczycielką, jestem badaczką, jestem członkiem zespołu badawczego badania PISA międzynarodowego.